Wow, wow, wow. Ziutek przebiega.
Co? Gdzie?
Z torów przebiegał na... Na konstrukcję. Czekaj. Zmisowałem. Okej, dobra, nie żyję. Pff. Ale dojebane. Ci też, ci też się bawią w tuning. Jak się wyjebiemy. Hu, hu, hu.
Jeden terroryzm.
On na twoim ciele był. A ja dostaję trzydzieści nade'ów, kurwa, od niego. I przełączyłem se rękę i ja nie pamiętam binda na przełączenie, jakie ja mam ręki. Ja to muszę sprawdzić, kurwa. Szczerze mówiąc, naprawdę chciałem go przeżyć. Hmm.
O!
No nie!
Ja pierdolę, jak mnie wystraszył.
Ja pierdolę. Chciałem se, zaltabowałem, odpisałem, ale to chuj. Patrz co, Odezio przyszedł. I chuj, ten tapa, no nie.
Setup jeszcze.
Idę.
Zajebał mnie, z fleszety dostałem w mordę.
Ale jestem, kurwa, mierny. Jak ja jestem mierny. Jezu święty. Siedzi naprawdę. A jesteś cipą życiową, gościu. Ty.
Co?
No nie wierzę, kurwa mać, no. Jak on, kurwa, nie...
Nie, on jest przede mną. Jeden albo dwóch.
Tych, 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 yy...
W tych białych gównach.
Dobra.
Skrada.
No kurwa, bo chodzi w środku tego.
<laughs> No, kurwa.
Chłop mi chodzi w środku tego gówna, no.
Żaba man, żaba man.
A! To jest, chłop na górze.
Nie wiem! Pojebie mnie! Popierdoli mnie, kurwa! No popierdoli! To co załadowałem sześćdziesiątkę.
Co jest?
Ziomek nam wbił do góry i nas po prostu one-tapował z Mosina.
Najebał, po prostu, no po prostu mnie napierdolił.
Speedrun dostania bana u Mamona na czacie.
Siema Kofi napis.
<laughs> Siema Komfi. <laughs>
Uwaga.
Ty, trzymam się jeszcze.
Nick, o.
O! <laughs>
X D. Nie mogę.
A co jest?
Bana dostał.
Przecież to jest, przecież to jest takie proste, nie? Dobra, to za miesiąc zrobimy to samo. <laughs>
<laughs>
O, fuck.
Teleteta!
Tyle śmigłowca leży, patrz.
Mam pakę?
Na drugim końcu od nas drugie budynki.
No ja pierdolę, nie chce mi się, nie?
Mam na daleko. Ale heada dostałem.
Jesteś.
Aha. Czemu tak nie...
Ty kurwa jebie.
Nie, nie zdążę. A i tak już czasu by nie było. Kurwa, nie wiem, co się dzieje.
Czy to jest drugi?
Kurewki! Do jebania jesteście. Ty kurwa, to jest niewidzialna ściana. Kowa. Pakę leży.
No kurwa, nie wiem, czemu nikt nie kryje tamtej strony? Pojebie mnie zaraz.
Patrząc jak ostatnio te... Jak ostatnio Blacha się odzywa i próbuje dyrygować innymi, to mu pierwsze wło- włosy na jajkach wyrastają, co? Dorasta młody.
Co jest?
Że Blacha ostatnio się szcze...
Słucham bo blaszce. <laughs>
Bo, bo Blacha do każdego ostatnio szczeka i tak, znaczy szczeka. No rzuca się i próbuje ustawiać.
Kurwa.
Tir. O!
A!
Stankowałem dla kolegi głową.
No i plecy.
A!
Od pleców idzie ci tak o właśnie.
Ja nie wiem, jak dostaję tapa non stop, kurwa.
To Mikołaja ci zabił na plecy.
<laughs> Nie mogłem.
Nie, nie, to ja się przekonałem w zwykłym Tarkowie, że bez celowania ta broń nie wchodzi.
No właśnie nie, ale już nie mogłem przycelować, kurwa.
Mikołaj, co on zrobił?
Nie wiem.
O, chłop sobie zaczął strzelać.
Okej. Okay.
Kurwa minus, znowu był szybciej niż ja.
Gość jakieś lanowe granaty w ogóle rzuca.
Ciężarówka, ale jestem rozjebany.
Też wybiegał z gównem.
Nie zdążyłem odbiec.
Na B idą. A kto tak mówi, że mnie to boli w blachę?
O kurwa, ale kolega.
Aha. Fajnie, że w ogóle... Fajnie, że w ogóle nie było dźwięku upadania.
A wiesz, że ty mi stankowałeś w ogóle tego, tego?
<laughs> No i git.
Skąd? O kurwa.
Nie dość, że mnie zblokował, to się wyjebał.
Aha. No nie wiem, kurwa. On nie dostanie tapa, nie?
Rotuję to. Wyraz, gdzie jesteś?
Mogę cofać.
Idą od mida i idą od ich respa.
Drugą.
Leży jeden od ich respa.
O kurwa.
Ja wybiegam na ich respa. Mid.
Jeszcze jeden?
Biegnę mu plecy. Słyszę jak sapie. Leży.
Nice,
To ty sapałeś, dobrze.
Nice, kurwa, perfekcyjnie, ładnie, ładnie.
Mam heavy bleeda, leczę się. A nie, no, a mu tylko załaduj magazynek.
Leży jeden?
Plantuję środek stajta.
Jeden od, y, od tego do budówki. Dwóch chyba. Jeden leży?
Mida.
Nice!
Byli lato gotowi.
No kurwa, naprawdę? Dostałem heada?
Aniu wytatuował sobie na tym, na stopie.
Wracaj tu, Mikołaj.
Wit witam panów w kostnicy.
A widziałem. Wracaj tu.
Ale mądry tatuaż, chuj. Zaraz wracam.
Yes!
Myszkę.
Widziałem cię, Mikołaj! Chodź tu. Nie.
Nie wiem, Josh jest, czad, jest takim czadem, że kurwa się kampi w miejscu. Jak cipka.
No to jak się respić w miejscu, w którym umarłem.
No nie wiem, z dwóch stron.
Kurwa, chuj też sobie. Nogę mi ogólnie ujebałeś za to.
No ja mam przebijanie na czwarte.
Oho, Just, Just Chad rzeczywiście siedzi stary w rogu.
No, on tam w rogu się ukrywa.
Tylko na tym.
Aha, to ja zawsze to mówię.
Patrz tu. O nie.
W środku i skampiony jest. Ty kurwo. Nie żyjesz.
Ale mam respa fajnego, nie?
Aha, no kurwa, rzeczywista jest. Z niego ty, stary, widzę tylko łokieć wcelowany we mnie, nie? Kątownik się znalazł.
Aaaa!
Wracaj tu! Nie wracaj!
Kurwa, nie wiem, i kolejne trzy hity.
No stary, spadłem na ostatnie miejsce, byłem oczywiście.
Mam wrażenie, że coś mnie goni.
No, zrespiłem się, dostałem tapa.
Ale mnie wyjebało w powietrze. Widzowie, patrzyłem funduszy.
Hop, lewa, przy ciężarów, przy samochodzie. Dwóch, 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 dwóch.
Nie żyję, kurwa, nie widziałem.
Jeden zabity, jeszcze jeden. Palestyńskie dziecko, kurwa, rzucające kamieniami, no ja pierdolę.
<laughs> Sorry Twitch.
To jest postać.
Nie, co
Skała prawa.
Oj, kurde, wychylił.
Nie mogę w to wie... Ty też się wyjebałeś?
Tak, nie zabił nas, bo staliśmy, że ja przed tobą, ty za mną.
<clears throat> Nie wiem, ja się skupiłem na skałach po prawej stronie.
Nie było dwóch.
Dzisiaj się wyjebałem, kurwa, z siedemnaście razy. Jest tu drugie wejście?
Umarłem, jest za ścianą. Kroku.
Wiem, po lewej, co nie? Tam. Czy to jest za ścianą? Nie, to jest za ścianą. To jest za mną?
Uh. Wiedziałem. Ale wojna. Nie widzę czatu w ogóle u mnie. A coś mi się wydaje, że już nie jest jeden widz, tylko nagle jest kurwa czterech. Ty, podchodzi mnie. Kurwa, kolejny? Ja pierdolę. Ja pierdolę.